Ps, onka! Onka! Hotu!
Onka!
Onka, hotu!
Elo!
Onka!
Onka!
Onka, otwórz nam to.
Onka!
Walić was, co, krety?
Zobacz, z kim jestem tutaj, ha, a ty nie, ha, a.
<laughs> Krety! Pamiętaj, jak po co tutaj przyszliśmy. Masz potki na niewidzialność, które kazaliśmy ci przynieść?
Mam Wojtka, a ty nie masz Wojtka.
Podzielcie się.
<laughs> Ja nie mogę. A co, jedną? Na spółę pijemy, Kati.
To daj.
Ja połowę, ty drugą połowę.
Podzielcie się. Podzielcie się.
<laughs> Ja wszystkie łapię.
O, ej, ma.
To są takie kreciki, które żyją w jakiejś norce pod moim domem.
<laughs> Co? Ogólnie, słuchajcie, ludzie, on jest na serwerze, więc co? Zaczynamy rendezvous. Dobra.
<laughs> Tojtek!
O, Kati.
Tojtek, tyś jest taki przystojny, to jak z tobą chcę randkę.
Skaczemy. <laughs> Tak, tak, onka, tak.
Wojtek jest zajęty.
Idź stąd!
<laughs> Jaka walka! O, niedobrze, niedobrze. Dobra.
Walka kobiet!
Masz.
<laughs> Co to jest?
Dobra. Co robimy?
No tak, słuchaj, kiedy wypijemy potkę na niewidkę, idziemy do on stron i piszesz mu na czacie, że hej, coś dla ciebie przygotowałam, to jest mega fajne, chodź za mną. Pójdzie za tobą i oczywiście pójdziecie do miejsca, w którym Kati przygotowała randkę, ponieważ ludzie na kanale Kati przygotowała randkę dla nich.
Co, kto?
Razem przygotowaliśmy,
Nie, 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 nie,
Tak, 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 razem,
kochani.
nie, nie, nie.
razem. Co?
Palion, Wojan i Kati przygotowali randkę.
No tak, wszyscy razem, ale po prostu u niej na kanale, tak.
Masz. Masz, żebyś dobrze się pokazał, masz.
Tak, tak, tak.
Fuj, nie, fuj.
No weź.
No weź, bo tam też już jest jeden placek dyniowy. Dobra.
Co za trucizna.
Czy wszyscy są gotowi?
I ta...
Bo to będzie odcinek bardzo mocny.
Tak, Wojan będzie mój.
Więc czy wszyscy są gotowi?
Tak, ale ja jeszcze muszę jedzonko jakieś dostać.
Mhm.
Albo dobra, nie mam, dobra, nie mam, mam.
Jakieś jedzonko.
Masz, mięcho.
Panie.
No mam, nie roz...
No to ukradniesz ze stołu, Kati. Ukradniesz ze stołu. Ej, mam tu w ogóle ramkę tą, którą chyba tam zabrakło.
Jezus, ale syficie mi w domu, no przestańcie.
Trzymaj. <laughs> Dobra, koniec.
Masz talerz, bierz talerz.
Pijemy potki.
Wynocha mi stąd.
Bierz talerz.
Pij potkę, Kati, i lecimy szybko, szybko, bo te potki mają ograniczony czas, a my chcemy jak najdłużej oglądać ten kabarecik.
Rozpoczynamy turniej.
Rozpoczynamy rendezvous!
<laughs> Lecimy.
Rendezvous! Woo!
Jezus, to jest jakiś... To będzie wyczyn, naprawdę, nie chcę.
Woo!
Do czego wy mnie zmuszacie?
Musisz.
<laughs> Musisz, palionka, onka.
Bądź romantyczny.
Dlaczego ja się zgodziłem na... Dlaczego ja się zgodziłem na bycie onką?
Bądź czuły.
Po co?
<laughs> Co? No.
Ja miałam być, ale jednak nie chcieliście, no to...
Uczestnik. Ej, dobra, on jest tutaj. Uważajcie teraz.
Ty się ciesz.
Uważajcie. Dobra. Ja będę tutaj ich szpiegował. Dawaj. Co jest gra? A, ty piszesz. Hej,
Nie, nie chcę mi się.
Hej, tiktaczku.
tiktaczku, co ty masz z tym tiktaczku?
Dobra, ja patrzę przez okno.
<laughs> Nie wiem, głupie.
Wojtek, patrz
Głupie słówko.
Tak, ja też, ja też.
przez okno.
Ja tutaj też jestem. O, siema, Kati.
Nie ma.
Ej, lol. Hej, piękna. <laughs> On już cię...
Ej, ty weź ten! Masz w ręce coś, Wojtek.
Co? Nie mam nic w ręce. O kurczę, mam w ręce
Masz.
Bardzo.
pochodnie. O ja. Ale dobrze, że nie wszedłem tam, nie? Ja.
No.
To byłby przypał. Mam sprawkę do ciebie bardzo ważną.
To jest ten dzień!
<laughs> Jak to sweet wygląda, jak oni obok siebie stoją.
Ach! No.
To jest ten dzień.
Słodziaki.
Ten dzień, w którym...
Dobra, muszę coś zjeść szybko.
Uwaga, uwaga. Bębny. Bum, brm, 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 brm.
Rendezvous!
Zabiorę cię właśnie tam.
Właśnie tam.
Właśnie tam. <laughs> Jak spojrzałeś na nas prosto, my tutaj jesteśmy.
No.
Jaki dzień. O, dobrze, dobrze, dobrze. Rendezvous!
No napisz mu, że chcesz słodziaka zabrać gdzieś.
<laughs> Tak, napisz. Ej, słodziaku, chcę cię zabrać gdzieś i tyle.
Chcesz mu gotować i go karmić.
Ale będzie jazda. Mnie gdzie? Zaprowadź mnie. Tak, tak, tak. Dzień piękny, moja gruba <laughs> świneczko, brodaweczko. O lol. O lol.
No nie wiem.
To się chyba nie spodobałoby mu.
Ale mi się wydaje, że on na to pójdzie właśnie.
Jemu się chyba podobają takie przezwiska.
Też mi tak wydaje.
Gruba świneczko, brodaweczko.
Piękna, tylko nie brodaweczka.
Ej, albo to... Aha, piękna, tylko nie brodaweczko. Okej, czyli z tym, że gruba nie ma problemu, nie?
Chodź ze mną, czerwoniutki!
Chodź za mną, czerwoniutki.
Ej, Palion, powiedz mu, że jesteś czerwony jak burak później przy stole gdzieś. Że wiesz, że to komplement, nie?
<laughs> Co? Ja nie mogę, dobra. Idziemy, idziemy, idziemy za nimi. Musimy kawałeczek dystansu za nimi zachować, Kati, żeby tam, wiesz.
Dobra, ja idę za nimi.
Dobra, chodźmy.
Ja jestem dosłownie
Come to me, <laughs> come to me, ja cię kręcę. Pa, pa, pa.
za on. Ej, ale słodziaki!
No, no i wy pasujecie do siebie. Ja was shipuję w tym momencie.
No.
On i Onka, najlepsza para.
No.
<laughs> Słuchajcie, widzowie, jeszcze jak tak wyjdzie tutaj, to nie wiadomo, kurczę, może Onka na serio będzie z nim.
Zróbmy tutaj sobie domek.
O ja!
O.
Czemu? On jak potrafi, to potrafi być miły, nie? To czemu dla nas jest niemiły?
No. Zamieszkajmy przy nim, zobacz, jaki miły.
Powiedz, że może później i idź dalej.
Powiedz, że najpierw spalicie Wojanowice.
<laughs> Ja, prowadź, kochana. <laughs>
No to mu zaimponuje.
Ja nie wierzę w to. Co tu się dzieje, moi drodzy widzowie? Najpierw rozwalimy Wojana, a szczególnie Kati.
A Paliona to nie! Ale teraz dałeś Palion, ale teraz...
O, on dał najpierw Wojana! Co za typ, nie?
Musisz pisać o Palionie też, bo się skapnie.
No właśnie! A na koniec Paliona mięśniaka? O lol.
No to już wiem.
O, jaka piękna. Ej, to serce piękne, zupgrade'owane jest.
No, zrobiłem takie ładne, nie?
Wow. Wow.
Ile nam zostało potki?
4 minuty, właśnie musimy nadzorować te potki. Oj.
Widzisz tamto?
<laughs> To jest właśnie to miejsce, w którym będzie rendezvous, moi drodzy widzowie.
This is a rendezvous.
Paka, bije go.
No.
<laughs> Ja, Lamos on.
On lamus coś pisze.
Widzę, widzę. Ej, on leci! Zapomniałem, że on potrafi latać, nie?
Dobra, odsuńmy się trochę.
Tak, tak, tak.
To jest to miejsce.
To jest to. Ej, ale mu się to spodoba pewnie. Zaprosiłem cię na randkę, zgadzasz się? What? What?
O kurczę. Teraz połóż ten talerz, połóż ten talerz.
Postaw tak, ten talerzyk, talerzyk, tak, tak, tak.
Połóż ten talerz.
Zgadzam, ty! 3 wykrzykniki dał. On serio to lubi.
I połóż jedzenie.
To dla ciebie. A dałeś mu steaka. Nice.
Stejka.
Zdajka na bicepsy.
Steaka. O, napisz, żebyś miał duże bicepsy. Tutaj masz steaka.
O!
Kwiatka dał?
O skarbie do niego powiedział!
Nie! Skarbie! Ej, to się dzieje, ludzie! On serio się daje. Daje na to nabrać.
Usiądź proszę, kulturysto nienaruszony.
What?
O lol!
Usiądź proszę, kulturysta.
O
<laughs> Nienaruszony, tak.
Ej, gdzie te kwiatki spadają? No, zbugowały się.
<laughs>
O kurde, stak.
Jak to sweet wygląda, jak oni są razem, no.
No.
Ja nie mogę. Ale jajca, nie?
Ale słodko.
Okej, on tam napisał, dziękuję, chyba się zakochałam, onka. Okej, mam stres <laughs> jak nigdy. Ale ukradłem całe pole <laughs> dla ciebie chyba z Creative'a. On sron. <laughs> Ja nie mogę.
Ej, trzeba potkę pilnować.
2 minuty, to jak będzie 1 minuta, to szybko uciekamy gdzieś i pijemy.
Dobra.
Ja nie mogę, co tu się dzieje, nie? Moi drodzy widzowie, ten odcinek to jest po prostu totalna masakra. Ja się wstydzę jeść przy kimś. <laughs>
<laughs>
Ja sam dobry na sam dobry początek.
Dobry początek powiem, że cię love. I w ogóle.
<laughs> Się love, co to jest? I w ogóle byty wy, skuty jest, skut stres, przepraszam, co?
Stres, przepraszam.
Musisz się przyzwyczaić. Ja też się stresuję bardzo, love ciebie też.
On wyznał mu miłość!
To już jest miłość, moi drodzy. Możesz teraz,
O lol, ale oni w ogóle nie gadają o Wojanowicach.
właśnie, oni tak już tak się razem zakochali w sobie, że on nawet, nie wiem, odłożył chyba niszczenie Wojanowic na kiedy indziej, na później. Porozmawiajmy o wyrzucenie z tego świata <laughs> Wojanowicza. Oj, taki temat mu się spodobał.
Rzuconie.
Dobra, Kati, chodźmy, chodźmy. Czekaj, trochę dalej. Widzisz tutaj, gdzie jestem?
Co ja mam opisać?
Ja idę do góry za kaktusem.
Tak, tak, tak. Tutaj trzeba gdzieś wypić tą poteczkę szybciutko.
Pozdro!
Pozdro. Pozdro, jelo. Ej, co to robi? <laughs> Co to robi? To jest jakiś placek. Dobra, piję. Gul, gul, gul. Ojejku, noc się robi, będziecie mieć zaraz romantiko.
Ja już wypiłam. Oj, oj, bardzo lepiej, żeby się zamknęli w tym, bo jak potworki zaczną wychodzić, to...
Ja. O, jak potworki tam zaczną łazić. Ciekawe, czy on cię obroni, onka. Trzymaj się tam, chłop. O co? Wojanowice są i tak już moje, a jak jesteśmy razem, to napiszę. To nasze. O! No to nieźle, widzisz, Palion?
Kasztanowcu wielki jak dom.
Oj, ja cię lubię, mój kap.
Elegancko. Musicie opowiedzieć coś o sobie, tak na randce, czy musicie, wiesz.
No, Palion, zagadaj, zagadaj.
Dobra.
Zagadaj, zagadaj. Powiedz, o, może z jakiejś informacji się od niego dowiesz, powiedz na przykład, powiedz coś o sobie, coś takiego, nie?
Dobra.
Czy coś często, skąd pochodzisz, czy coś takiego. Czym się interesujesz?
Czym się stresujesz?
O, o! Pewnie da jakieś coś, nie wiem, w stylu niszczeniem światów.
Niszczeniem Wojanowic.
O, Wojanowic, byłem blisko. Ale pewnie światów też normalnie. Ja nie mogę. Ale ja co? Patrz! Jaki zachód słońca! Skąd jesteś głupko rąbany?
Głupku rąbany! Nie wierzę, nie.
Ej, tylko ty, Onka, możesz go nazwać głupko rąbany i nie zostać zabitym przez to, nie?
No właśnie.
Sorki, to przez <laughs> stres majacze. Ludzie, te odcinki z Onką to jest kabaret, dosłownie kabaret. Mówię <laughs> na odwrót. O, czyli rąbany głupku. <laughs> Ja. Kiedyś ci opowiem o tym. Długa historia. O! No ciekawe. Głupek rąbany równa się kocham cię w ciulik. Ja nie mogę, ja chyba tutaj nie wytrzymam więcej, nie?
Nie, to dla mnie zbyt romantyczne wszystko.
Kocham cię w ciulik. To jest za dużo. Moi drodzy widzowie, to jest za dużo. Nie dam rady chyba tego oglądać. Ja cię też, ty moja mała, głupia, rąbana kobieto, co?
Głupia, rąbana kobietka.
O kurczę.
Ale oni mają powalony ten związek.
No wysłowotok.
Serio, no. Pasują do siebie fest. Ten obraża tego, ten tego i tak dalej, i tak dalej. Czemu się ukrywasz pod tą czarną <laughs> płachtą? O, ej, mega ciekawe pytanie. Ej, mega ciekawe pytanie. Ciekaw jestem, co odpowie na to. No, tutaj aż... Ja się wstydzę samego <laughs> siebie. A bo ty co? Przyznaję, że się wstydzi swojego skina?
Samej siebie, Palion, samej siebie.
Ej, samej!
A samej faktycznie.
Palion! O kurcze! Co jest? Napisz, że autokorekta. Też się wstydzę, <laughs> dlatego się kryję. O kurczę, ale czego on się wstydzi? Co on ma pod płachtą? To jest ciekawe, co on ma pod sobą? Czyli to, co on ma na sobie, to jest taka peleryna jakaś? Co on ma pod sobą?
Palion, spytaj, czemu tak bardzo nienawidzi Wojanowic.
O! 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 To mnie ciekawi bardzo. Rąbana autokorekta w tym <laughs> iPhone 22 Pro Max Ultra Hacks. <laughs> Żeś teraz dał. Co to iPhone 12 Pro Ultra Max Hacks? Wyznawanie miłości? Z przyszłości. Ej, to nieźle, nie? Ej, to spytaj się, jakie oni mają telefony w swoim świecie. O, to będzie ciekawe. Czy oni tam w ogóle mają iPhony? Czy on w ogóle ma iPhony u siebie w świecie?
Pytaj się, czemu nienawidzi Wojanowic.
Jak tak, to ja cię też Pro Max Ultra Hacks kocham. I on nie wie kompletnie, co to jest. Jakie macie foniacze ziomek na swojej dzielni, yo.
Yo!
To jest po prostu dramat. To jest najgorsza randka, jaką widziałem, widzowie, ale przy okazji najlepsza.
Ej, Creeper do nich idzie! Creeper!
O! Jestem obok creepera, jak ziomki. Normalnie, elo Creepcio, co tam? Co tam u ciebie, byczku?
<laughs> No zjem se to.
Jestem obok ciebie teraz.
Ja tam wejdę do nich, Kati, pa. Normalnie idę do nich.
Dobra, to ja też.
<laughs>
My się tak dobrze dogadujemy. Ej, musisz wolniej, bo widać za tą partię klepsy, klepsy. My się tak dobrze dogadujemy, zamieszkajmy tu razem. <laughs> Co? Ale to po ślubie i zniszczymy Wojanowice.
Dobrze!
Tak, tak! <laughs> Tak! To jest to właśnie, to jest to.
O, jakie tematy jeszcze?
Dobra, musimy zastanowić jakieś tematy.
No czemu nienawidzi Wojanowic?
Tak, tak, już pytałeś się to, czy nie?
Nie, nie, nie.
Pijemy kolejną?
Czekaj, zostały 3 minuty, jeszcze nie, jeszcze nie. Zacznijmy od ślubu, potem Wojanowice zgładzimy. Czemu nienawidzisz Wojanowic? No właśnie, czemu on chce zgładzić Wojanowice? Spytajmy się. Ale ciekawe, co odpowie, nie? Ciekawe. Co mu tam w głowie siedzi? O. <laughs> Ja już się boję, co odpowie, nie? Ja już zestresowany. Ej, długo odpisuję, coś chyba długiego. Oj, oj, oj. Przez Paliona, bo jest smrodem. Co? Przez ciebie chcę zniszczyć Wojanowice?
Przez to, że go zdradził pewnie.
Co ty mu zrobiłeś, Palion?
No
Ja mu nic nie
Bo ja
zdradził go.
zrobiłem.
zwyczajnie taką mam chrapkę ostatnio, jak mi tosty nie wyszły i się spaliły. Wiesz, smutna sytuacja, ale ostatnio byłam na żołędziach. Co to jest za wiadomość? To nie ma nic w ogóle. To nie ma nic, nie wiem, to nie ma... <laughs> Ja nie wiem, jak to określić.
Palion mistrz podrywu normalnie.
Serio, Palion to jest król podrywu. Czemu przez Paliona? O właśnie, czemu przez Paliona? Co on zrobił?
No bo zdradził go, nie? No chyba jasne.
A, ale czemu wcześniej chciał zniszczyć Wojanowice, zanim to zdrada?
No właśnie, czemu wcześniej?
On jest chyba najlepszy z tej trójcy.
No pisz tak dalej, a się nie skapnie.
No bez przesady, bez przesady, bo to zaraz się wyda. Jeszcze masz nick palionowy, no pamiętaj o tym.
No właśnie, nie zapominaj.
No właśnie. Ja jak wybrałem się na spacer no, czytaj, Palionerro.
Ja jak wybrałem się na spacer po Wojanowicach, to zagadałem jedną owcę, że wyszeptała mi, że to Palionowina.
<laughs> Co? Co?
<laughs>
I dlatego chcę zniszczyć Wojanowice?
A jednej fali nadają.
Przez głupią owcę?
On mówi takim słowotokiem jak ja.
No.
<laughs> Ej no.
Ej, ale serio, jakby... Jak ja się dowiem, co to za owca była. Ej, Kati, musimy szybko potkę pić, bo to już jest sytuacja kryzysowa.
Dobra.
Mamy kryzys, kryzys, kryzys.
Migam.
Ale na pewno oni nie mają kryzysu w swoim normalnie nowym związku. A dlatego rozumiem w pełni. Jakie lubisz torty?
<laughs>
Co?
To jest takie z dupy, nie mogę.
<laughs> Palion nie jest najlepszy, owca mi wyszeptała i tak jest. O, to nice. Takie, które zrobisz. O!
O!
O! No ciekawe.
O! Mhm.
Powiedz, że umiesz robić same najlepsze torty. Musisz mu zapunktować, nie?
Miętusku, nie.
<laughs> Miętusku, co jest grane? To już jest przesada, widzowie. Torty są smaczne, możesz ocenić, jaki zrobiłem. Oj, pa, normalnie.
LOL!
Oj, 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 romantiko.
No nie mogę tego zjeść. Nie mogę tego zjeść.
To rozwal, rozwal, rozwal. Jelo.
Rozwal, powiedz, że nie obchodzi cię to. Jemu to zaimponuje. On lubi tak, wiesz.
Nie smakuje ci? Powiedz, że nie jestem głodna, schowałem sobie na później, o.
Nie, powiedz, że nie smakuje, że obleśny. To jest on, a nie jakiś zwykły typ.
Smakuje, ale jestem pełna po dzisiejszej <laughs> kolacji.
Łeta.
A może obraź go, obraź go.
On lubi. Obraź, no.
Tak. Idziemy gdzieś, bo mam drgawki od stresu już.
A ci od stres.
Zacznij się trząść, zacznij się trząść. <laughs> Co jest grane? Ja nie mogę. Chodźmy nad jeziorko. O. LOL, pójdę sobie nad jeziorko.
O.
<laughs>
Sweet. Sweet. Ej, gdzie on się patrzy? Połowimy ryby. What? Nice.
Ale rendezvous.
Połowimy, ja nie... Ej, mam wędkę.
<laughs> Ej, serio akurat wędkę?
No miał, bo łowił nią, nie?
A kiedy nią mówiłeś? Ja nawet nie pamiętam.
Ja nie mogę. No nie łowiłem, ja zabrałem, miałem zabierać jakieś rzeczy z twojego tego domku. I akurat wziąłem wędkę.
A, <laughs> okej. Kumam ciacze. 6 minut zostało tej niewidki sritki. Sritki, niewidki. Ale jajca, to są takie emocje. O ja! Zombiak, skąd on tam się wziął?
Kurde, jak ja mam łowić ryby tu?
Zobacz, napisał on.
Ej, creeper, uważaj.
Co jest, Creeper?
Gdzie on jest? Nie!
Ojejku, krypcia. Zrób mi zdjęcie!
Nie, pomocy!
<laughs> Ja! Jak to już jest miłość jak nic, nie?
Nie!
Jak oni sobie foty już robią.
O.
Dawaj, zrób cyk, cyk i że już jest. <laughs> Okej.
Ono widzę.
Co tu się odwala? Klap jest! Krzyknij ser!
Creeper!
Ej, no to wygląda jak jakaś typowa para, nie?
No.
On i onka.
Bądź niemiły, no palion, to jest on, musisz coś walnąć mu.
Krzyknij ser. Oni są tak sweet, aż muszę sobie schaba zjeść normalnie. Am, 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 schab. Pozdro, synek. Dobra. <laughs>
No, powiedz coś chamskiego.
Gitara.
Powiedz coś chamskiego.
Ojko, trochę się tutaj zbliżyło, nie fajnie. Piękna fotka.
Piękna fotka.
Okej. Fotogeniczny ziomku. O ty synku, też musimy porozmawiać.
<gasps> Nie!
O tym synku też. Co? Ojku, jak on się zbliżył do nas.
<laughs>
Bo chciałem mieć onka.
To dochodzi za daleko już.
Onek.
A synek! O tym synku też musi...
Tak!
Okej, rozumiem, ja!
O!
Nie!
Przebiegł obok mnie.
Powiedz, że najpierw ślub. Ja. Co jest grane?
Powiedz mu coś brzydkiego.
Co jest grane?
To jest on!
<laughs>
Ale to po ślubie tak sobie ustaliłam w moim <laughs> dzienniczku analfabety, co?
Niczku analfabety.
Dzienniczko, co jest? Ja nie wiem w ogóle. Ja nie rozumiem języka Paliona, a raczej onki. To jest... Ja takiego nie mam, co w nim jest. Nie wiem, no ciekawe co odpisze onka. Może sobie zrobię. Ja nie mogę, to wchodzi na za wysoki level. Niedługo będziecie musieli się żegnać, bo 4 minuty nam zostało niewidki. My już będziemy powoli się zwijać. Jak zarobić $1 000 000 jest napisane. Co? I tam jest, żeby ślub, po ślubie dziecko, syna. Są tam ordery analfabety?
No tak, tak, tak.
Tak. Nie, nie, to za dużo. Dobra, nie. My musimy się za chwilę zawijać, kurczę, musimy iść do naszej jeszcze kryjówki zdążyć. Idę do swojej norki. O, dobrze, już się żegnaj, żegnaj, bo my też już musimy powoli spadać.
Żegnaj, bo on pewnie nie będzie chciał odpuścić.
Bo już język mnie boli od pisania. To założę sobie po dzisiejszej randce dziennik analfabety. No to zainspirowałeś go nieźle, nie? I uważaj, Kati, nie biegaj szybko, bo on cię widzi.
Kocham cię, papa!
Nie biegaj szybko, tylko powoli, Kati. Powoli.
Dobra, wracamy, chodźcie do
On jest zakochany, on nawet nie patrzy na to.
Kocham cię, papa.
płaszczki.
Pa, on tam gdzieś patrzy.
Chodźcie do płaszczki.
Dobra, chodźmy, idziemy, idziemy.
A Palion XD napisał.
<laughs> Ja nie mogę.
<laughs>
Dobra, XDD. Ja nie mogę, co tu się odwala, nie?
Ja nie mogę.
Drodzy widzowie, to był najbardziej porąbany chyba odcinek, jaki kiedykolwiek normalnie był nagrany,
Jezu.
Oni są serio w sobie zakochani, inaczej by byli...
nie?
Ja, dobra, dobra.
To jest...
Mój to jest tylko Wojan. Gdzie jesteś, Wojan? To wszystko to
Tutaj!
Palion otwórz.
były żarty.
To, <laughs> co? Tutaj jestem. Idę, wracajmy do kryjówki naszej, bo...
Gdzie?
A ja idę z Wojtkiem, a ty nie, elo.
<laughs>
Gdzie jest Wojan?
Ja, ale teraz... To nie ja cię biję, to nie ja!
Idź.
To Kati.
Idź.